Polska polityka jest jak poezja. Rymuje się. Hokus pokus, czary mary, Gowin, Ziobro, pobite gary. Dobra, ja was strasznie przepraszam, to było żałosne. <laughs> Lecimy z tematem. Okej, bo jakby ktoś z was nie wiedział, to Ziobro i Gowin razem z PiS-em tworzą sobie piękną koalicję, tak? No i te partie zarządzane są przez trzech wielkich Polaków i prawdziwych Polaków, co oznacza, że nie mogą żyć oni w zgodzie dłużej niż 15 minut, kiedy mają doraźny interes. No i sytuacja bardzo ładnie nam się klaruje, bo PiS jest wkurzony na obie partie koalicyjne o to, że no nie wspierają go we wszystkim tak jak chce, że w ogóle ogon, czyli one próbują machać psem, czyli PiS-em, no i że to jest mniejszość, oni powinni się jednak dostosować do tego, no bo znamy stosunek partii rządzącej do mniejszości. Z drugiej strony Solidarna Polska Ziobry jest wkurzona głównie za to, że premier w trakcie, kiedy, wiecie, była ta cała dyskusja na temat powiązania funduszy unijnych z praworządnością, nie stanął twardo i nie zrobił weta, tylko zgodził się tam na te ustalenia, to po pierwsze. A poza tym, że PiS jakby nie jest ideologicznie taki, jaki Ziobro by chciał, tak jak się deklarował, tylko tak się, wiecie, troszeczkę rozwadnia, miękiszonuje te inne sprawy. No i na to wszystko przychodzi Porozumienie, które raczej nie za bardzo robi sobie cokolwiek z jakiejkolwiek politycznej powagi. Znaczy, po prostu Gowin jest wkurzony, bo chcieli go obalić i on uważa, że za to jest w dużej części odpowiedzialny PiS, więc teraz robi im na złość. W sensie my to szanujemy, to jest spoko, my to naprawdę szanujemy, no przynajmniej ma jasny motyw. No więc zabawa jest doskonała. Gowin ostatnio wspomniał otwarcie o tym, że jeśli PiS się nie ogarnie, jeśli wszyscy nie zrobimy kroku wstecz, no to czekają nas przedterminowe wybory. No ale chyba trochę nie przewidział konsekwencji tego zagrania, bo teraz tak, Kaczyński otwarcie przyznał, że to nie jest tak, że on chce przyspieszonych wyborów, ale w sumie one mogłyby się zadziać w pewnej sytuacji. Reklamy wyborcze Ziobry podobno już pojawiają się niektórym na Facebooku, my tego nie wiemy, my jakby ciężko to ocenić, bo to było gdzieś w internecie, więc to trzymajcie z odpowiednią rezerwą, no ale podobno się pojawiają. No ale w każdym razie ta sytuacja jest całkiem napięta, bo z jednej strony może grać tą kartą, tak, bo no Gowin i Solidarna raczej do Sejmu same nie wejdą. Co prawda były już różne sondaże, z których wynikało, że no może Ziobro byłby jeszcze jakoś tam w stanie się dostać, Gowin tu raczej nie, ale tak ustalmy, że raczej mają małe szanse. Z drugiej strony PiS nie za bardzo sam miałby z kim stworzyć koalicję, żeby rządzić, bo wiecie, nawet jeśli wygra, powiedzmy, będzie miał 30%, to dalej z kimś musi koalicję zrobić, a raczej z nikim nie zrobi. Znaczy oczywiście zawsze możecie krzyknąć Jowy i przybiegnie Kukiz, ale to tam jakby już wszyscy są do tego pogodzeni. To jest taki, wiecie, to jest taka karta, pułapka, która bardziej wypala ci w twarz niż robi cokolwiek innego. No czyli po prostu wszyscy trzymają się w takim klasycznym szachu. No i tak naprawdę jedynym rozwiązaniem tej sprawy okaże się to, co się stanie z Nowym Ładem, tak? Czy PiSowi uda się go przepchnąć, czy go się nie uda przepchnąć, bo pojawiają się głosy, że wiecie, bez Nowego Ładu PiSowi może być ciężko wygrać kolejne wybory, no bo jednak pandemia trochę obniżyła w jakiś sposób jego wiarygodność, tak? No jakby ludzie są trochę wkurzeni już w tym momencie, nie oszukujmy się. A z drugiej strony partie koalicyjne też nie za bardzo chcą mu pomóc. No i do tego oczywiście można jeszcze dopisać dwa elementy dla całej tej sytuacji, tak Zjednoczonej Prawicy, jedną dobrą, jedną złą. No ta dobra dla nich jest taka, że opozycja w Polsce, jak wiemy, nie istnieje ogólnie, więc tym się nie ma co przejmować. Jeśli nie rozpadną się sami, to Niewiele może im zagrozić w tym momencie, w tym kontekście politycznym na dzień dzisiejszy. A druga zła to to, że wiecie, cały czas jeszcze gdzieś w kuluarach siedzi sobie Kurski ze swoim pilotem i steruje TVP i mówi, co się ma tam dziać i już teraz otwarcie w jakiś sposób atakuje rząd, co no wcześniej byłoby raczej nie do pomyślenia, ale teraz Kurski jako oligarcha medialny i człowiek, który może sterować rzeczywistością w kraju, który prawdopodobnie ma chrapkę na posadę premiera, też pewnie będzie chciał jakoś się w to wszystko włączyć. Jest jeszcze taki jeden biznesmen z wieloma posiadłościami, ale to wiecie jaki. Więc no ciekawie, ciekawie. Ta polska gra o tron jest bardzo zabawna i byśmy się świetnie bawili oglądając ją gdzieś tam na YouTubie czy na innym HBO, ale niestety w niej żyjemy, także obstawiajcie, będzie zabawa.